Czerwone korale, czerwone niczym wino, korale z polnej jarzębiny i łzy dziewczyny i wielkie łzy. Czerwone korale, czerwone niczym wino, korale z polnej jarzębiny i łzy dziewczyny i wielkie łzy.
Z miasta płaszcz i korale me on pochwalił i rzekł, że ze mną zatańczyć chce. Jego dżins i mej bluzki biel zwarły się w tangu wnet, we włosy miał wtarty żel. Potem mnie na wycieczkę wziął i na wycieczce tej mą bieluśką bluzkę zdjął. Wszyscy mi zazdrościli tam, gdy wróciłam i gdy do miętej bluzeczce szłam. Wczoraj też na tych tańcach był, a na włosach mu żel, jak srebrzysty księżyc lśnił. Tyle, że skrytką cały czas tańczył, a w stronę mą nie spojrzał ni jeden raz. Potem mnie na wycieczkę wziął i na wycieczce tej mą bieluśką bluzkę zdjął. Wszyscy mi zazdrościli tam, gdy wróciłam i gdy do miętej bluzeczce szłam.
Siemano, jesteśmy dzisiaj w Jasionówce na karpiach. Dwa spławiki, jeden tu, a drugi tutaj. No co, cały czas coś się płoszy, ale burza nadchodzi, więc będzie trzeba, nie wiem, się gdzieś schować czy coś. Ale tu już widziałem, fajne karpie się wyłożyły i się wygrzewały, więc jest dobry, yy, jak można powiedzieć, progres. <laughs> Dobra, widzimy się już zupełnie przy rybie albo coś. Siema.
Dziś moje zestawy to wyglądają tak. Bolonka moja, nowa żyłka zero dwadzieścia, trzy siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilograma wytrzymałości, pięciometrowa. Druga to jest Koks Picker, już go znacie. Spławik sześciogramowy, tak jak na bolonce. Zanęta to jest lin, karaś, karp. Jeszcze zamrożona, ale jest. Później spróbuję na, z powierzchni połowić na chleb. A tak to jest kukurydza, przynęta i biały robak. Więc co? Czekamy. Czekamy na brania. Właśnie coś tam z daleka się coś fajnie spłoszyło. Dobra. Jak słyszycie, nawet grzmi już. Więc będzie burza zapewne. Dobra, trzymajcie się.
Трава плакали. Вряд ли от слов я твоих буду цела. Сам мир обид не назвать цены.
Mamy ładnego amurka małego i do wody. Mamy kolejnego amura, tego już trochę większego. Wypuszczamy kukurydzę z zanęty. Lecimy po kolejne. Więc tak, na razie wpadły cztery amury, trzy karasie. Tych karasi i tamtych, oprócz tych moich dwóch amurów nie nagrywałem, bo to yy, no, jeszcze mniejsze były. Więc yy, my już tu jesteśmy, zaraz wam powiem godzinę, bo o piętnastej przyjechaliśmy, a jest o szesnasta trzydzieści czy czterdzieści jakoś tak. Więc to już prawie będzie godzina i takie efekty. Tyle, że małe, a czekamy na karpia. Może się pojawi, nie wiem. Się rzuca cały czas ryba. Więc dobra, spławiki leżą w wodzie. Czekamy. No i zaczęło padać.
No dobra, dalej łowimy. Na razie tylko to, co było. Tak jak przedtem. Teraz mi coś ze spławika obdziubało kukurydzę. A tak to nadal nic. Dobra, czekamy po kolejne amury lub karpie. Siemano. Mamy kolejnego, trzeciego amura mojego. Bardzo fajnego. Wypuszczam do wody. No i rzucamy dalej. Dobra, więc już wracamy. Kaczki se pływają. Więc lecimy, bo zaczyna padać coraz mocniej. Więc tylko parę tych amurów i złociste karasie były. Ale to nic więcej. Kozy się dro. Dobra, trzymajcie się. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siema.
I na wycieczce tej mą bieluśką bluzkę zdjął. Wszyscy mi zazdrościli tam, gdy wróciłam i gdy do jednej wódeczce szłam.